Cinkciarze, taksówkarze, cwaniaki. Dla mnie to jest dla mnie warszawiak.
Tak. Na koralikach, w taksówce, w kaszkieciku.
Dokładnie. Albo stojący pod stadionem z dewizą w skórzanej kurtce.
Tak. I change money, change money, change money.
Dokładnie. Marki, funty, dolary, tak? Tak to leciało.
<laughs> Tak.
Maciek jest totalnym uosobieniem tego obrazu, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu.
Myślę, że on doskonale będzie wiedział, o co ci chodzi. Też mam podobne zdanie.
Trochę zawadiaka, to nie na zasadzie takiej, że o, tak, tylko z nim rozmawiasz, a on ci tu podkręci piłkę zaraz, wiesz, i
Mhm. Ura bura, szef podwóra. W ogóle zupełnie nie. <laughs> Tak, w tym jest bardzo dobry. Typowy warszawiak, moim zdaniem, z tą taką gwarą warszawską, którą Maciek, myślę, że nawet tworzy w pewien sposób, bo czerpie bardzo z gwary, chociażby przy warszawskim Raptonie.
ruchy typu po warszawsku są jakimś takim fajnym sposobem, żeby przybliżyć, jacy jesteśmy dobrzy w wielu rzeczach, jaką mamy bogatą historię, która po prostu gdzieś tam się zatracała, ginęła, odradzała, modyfikowała i jesteśmy w miejscu, w którym jesteśmy dzisiaj.
Mhm. Mhm. Tak.
Pestka Podcast.